No chodź tu bliżej. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. I jesteśmy dzisiaj w Benidorm, Hiszpania, a tu mamy no, zawodników z Kazachstanu. Your name?
Batyrkhan. Batyrkhan.
Batyrkhan. Today is sport bicycle.
Yes.
Is trasen, trasen, trasen.
Trasen. Uh, we had uh, races in Barcelona.
Gromko, gromko.
We had race in Barcelona, in Valencia. We are national team, and uh, we stay here around one month. Uh, we train here, and after two weeks we're going to Kazakhstan. And I like here, Spain, very beautiful.
Okej. Okay. Olympic, Olympic.
Yes, yeah.
Olympic, yes? Uh, representation Olympic. Yes? No is uh, ekipa uh, Olimpiada.
Mm.
No.
No, no, no. We are juniors, juniors.
No, France. A junior, junior.
Yeah, Nine, nineteen years, seventeen.
Сколько тебе лет? Seventeen. No to very good. Wszystkiego dobrego. Ahoj. Cześć chłopaki. Dziękuję. Idziemy. Bye bye. No dobra, daj mi teraz kamerę. No tutaj jesteśmy, kafeteria, bar, bar, terasa, panoramika. Byliśmy wczoraj, tutaj mamy kotwica, no można zacumować na dobre, jakby się podobało komu. <laughs> Proszę bardzo, tutaj mamy zimę, bo to jest, który dzisiaj? ósmego marca, Dzień Kobiet. ósmego marca, Dzień Kobiet. No i kobiety, jak, za, jak to widać, na plaży się opalają. Good morning. Okej. O, tam jakieś dwie kumoczki z Windsoru coś tam opowiadają sobie.
Eh, que es la Sagrada Familia.
Good morning. Pilates. Piękna skała tam jest. Skała na morzu, ładnie to wygląda. Ale ratownik tu już jest, proszę, zima. Proszę Państwa, mamy zimę, dzisiaj ósmego marca, proszę bardzo. Tu na plaży ludzie już się kąpią, bo ratownicy też są. Ha. Zima, zima, wiosny nie ma. Piękne palmy, cieplutko. Hello.
Hello, let's have a picture.
Pictures. No dawaj picture.
Yeah, let's have a picture.
Sylwia, zrób nam zdjęcie, bo... Okej. Aha, aha. Pilates Pictures. Dobra, dobra.
Thank you.
Okej. Super, super.
Okay. Super.
Super, super. No tutaj turyści ze mną zdjęcia robią, jak widać. Jestem tutaj jakby rozchwytywany, można powiedzieć. Idziemy po takich wysokich schodach do góry.
Do góry, po schodach. O, wysoko. Z góry lepiej widać. A tam też góry widać. Proszę, jakie ładne góry. Piękny krajobraz. I same wielkie wieżowce, tam są hotelowce też. Idziemy dalej. No taki piaskowiec, można powiedzieć. Tutaj piaskowiec taki. <laughs> Piaskowiec. A pani co tu robi, proszę pani?
A ja wspinam się po schodach.
Po co to tak?
No, na spacer tam do góry.
Proszę bardzo, come on.
Si podemos, sí.
Idą tutaj nawet. Tu wszyscy idą do góry. No do góry, do góry. O! No mamy tutaj temperaturę osiemnaście dziewiętnaście stopni. No i tu tak całą zimę jest. Taka zima to jest. Nie trzeba piecu. No niektórzy w kurtkach chodzą. Jak to z przyzwyczajenia. Chyba. Bo ja nie wiem, jak to można w takiej kurtce chodzić. W takie upały. O! Ja wychowany nad morzem w Gdańsku. Idziemy wyżej. Idziemy wyżej. Mojito bar. Mojito bar. Mojito, mojito. He. Playa, playa. No jeszcze pusty bar, bo o tej porze to jest dziesiąta, jedenasta. Która godzina? Która godzina? Po jedenastej. To jeszcze bar nie, nie otworzyli. Ludzie są, ale nie, otwarty jest. Tu ludzi nie ma. Zajrzymy do środka. Mojito bar. Playa. Wykuła. Co oni tu mają? Tu patrzę. O! Tak wygląda bar. Good morning. Ahoj. Pirates. Hands up. Hands up. Gold, silver, money, money. Hands up. Ok. <coughs> No jak to widzą, grzeczna załoga. Nie boi się. Rąk do góry nie podnosi. Tutaj trawnik taki ładny. Koło palmy. No, kwiatuszki. Przepraszam panią. Tu krzyż jest, proszę bardzo.
Coś tutaj pyka, pyka. O, jak ładnie przystrzyżone drzewko na okrągło. E, e. Pyka, pyka. I zamyka. No dzisiaj trochę wiatr wieje, ale czapki mnie zwieje. Mam okrągło. O, idziemy tak, tu góra ładna. A piękne góry, piękne widoki. No, Despacho, Paro, Quailai, Quailan. Despacho, despacho. Tutaj Ekwadorczyk maluje. Jak widać, maluje, maluje. I po osiem euro, i po piętnaście euro talerz. Sprzedaje, pomaluje i ma z czego żyć. Piękna kotwica. O. No a tutaj Matka Boska z Gwadelupy. Emisjo D T S S tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Matka Boska z Gwadelupy. Tak mamy. Mojito, mojito, apartamenty z Donana, Donana. Apartamentos Donana. Sacramentos, apartamentos. Idziemy dalej. Tutaj jest wzgórze. No oczywiście na wzgórzu są działa. Bo ja się zawsze, żeby bronić, bronić tego terytorium, to działa mieli. Mogli tu okręty ostrzelać, ostrzelać. Tu jeszcze piwo podają, czy nie? Ahoj! Hands up, Gold Silver Money.
Oh, look out!
Okej.
Captain Payne.
Okay. <laughs> Red Caper King Polako. Pani idzie do działa, to ja pani zdjęcie zrobię. Wstąpiłem na działo. Są takie piękne działa służące do obrzeża, czyli tak zwana artyleria morska z dawnych czasów jeszcze. No tam ktoś załadował w lufę coś, a to chyba woda jakaś. Zaraz zrobimy zdjęcie, proszę bardzo. Tej pani. Sy- Sylwii, bo dzisiaj ma Dzień Kobiet, tak?
Tak.
Coś byś chciała powiedzieć wszystkim kobietom na Dzień Kobiet?
Z okazji ich święta chciałabym życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, dużo miłości i uśmiechu.
Przede wszystkim zdrowia.
Oczywiście.
Kobieta musi być zdrowa jak ko- nie jak koń.
Jak ryba.
Jak ryba, aha. I kto to złożył te życzenia, może powiesz?
Sylwia Proserpina
Okej. Z Hiszpanii.
z Hiszpanii.
A miejscowość?
Benidorm.
Benidorm. No tutaj mamy takich dział krzyżowo, cztery sztuki.
Ahoj. No i tutaj, proszę Państwa, Castel de Benidorm, to jest ta forteca obronna, gdzie Origin City. Dobra. O, tu mamy taką furtkę. Furtka jest fajna. Ach, idziemy do środka. No tutaj mamy, proszę Państwa, dół. Dół jest jakiś eksponowany, to pewnie piraci skarby zakopywali. Teraz ich nie ma. Ale widoki mamy przepiękne. Tam mamy wieżowce, na górze też coś tam postawili. Zrobimy zbliżenie. Piękne widoki. Naprawdę warto takie widoki zobaczyć. Hello, hello! Hey, hands up, Gold Silvermany, Pirates. Castel Benidorm. Tutaj dla murala Medieval. No pokazuję, jak tu strzelają właśnie z takich dział. Bo to byli obrońcy, obrońcy Benidormu, Espaniola. Oczywiście mówią po hiszpańsku, grają po jakiemu. No. Ahoj! Pirates. Español? Poco, poco. Are you name?
Max.
Tak?
Max.
Max. I grasz na Maxa. Tem... Na Maxa. Pięknie tu jest. Ahoj! Studnia była nawet. O. Też takie góry wysokie, u góry tam są. Widać, jak to ładnie. Bardzo ładnie w tej Hiszpanii. Ciepło jest, pogoda. Ciepło jest, proszę panią, ciepło pani? Nie zmarzła?
No jest chłodny wiatr, ale słoneczko ładnie grzeje.
Ale słoneczko grzeje, tak jest, ciepło.
Myślę, że później będzie jeszcze cieplej.
To na Dzień Kobiet specjalnie, ale tu zawsze jest ciepło.
Ale pogoda jest ładna, nie pada, więc można spacerować do woli.
Jak ja się dowiedziałem, tu zimą, tu zimą osiemnaście dziewiętnaście stopni, tak to zima, to, to żadnego śniegu nie ma, ani, ani Nie trzeba w piecu palić. O, i o to chodzi. Pozdrawiam, Czerwony Korsarz z Gdańska dla Was. Tym razem z Hiszpanii. Z jakiej miejscowości jesteśmy?
Benidorm w Hiszpanii.
Czerwony Korsarz. Czerwony Korsarz i Prozerpina. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. Życzę wszystkim pięknym kobietom. Dziękuję.
Ahoj.